Cześć, witajcie w drugim unpackingu Angry Birds Breakfast jeden albo Breakfast jeden. To jest na P C, Mac, C D ROM Game. To jest chyba gra śniadanie. Dobrze, najpierw odpakuję folię i zaraz do Was wracam. Ok, już jestem. Tak się prezentuje przód, a tak się prezentuje tył. Tutaj macie instrukcję instalacji. Na pewno tą grę znalazłem w płatkach śniadaniowych. Jeżeli wy macie taką samą grę, to też ją znaleźliście na pewno w płatkach śniadaniowych. W grę będę jeszcze grał, ale myślę, że będzie fajna, bo Angry Birds lubię, więc liczę, że twórcy tego, no tam ci, co się przyczynili do tworzenia tej gry, troszkę się postarali. Dobrze, to już na wszystko w tym filmiku. Zasubskrybuj mój kanał, łapkuj, komentuj i do zobaczenia. Cześć.